Witam wszystkich. Jako że zrealizowaliśmy nasz plan objazdówki sprzed 10 lat, chciałbym Wam krótko zrecenzować pierwszy z czterech kempingów, który odwiedziliśmy w tym roku. Uwaga, będzie po francusku. Będą to kolejno La Croix du Vieux Pont koło Paryża. Drugi to La Vieux Port nad oceanem w okolicach, powiedzmy, że Bordeaux na tej wysokości. Kolejny to Playa Bara w Hiszpanii, skąd zaatakowaliśmy Barcelonę, i La Baume na Lazurowym Wybrzeżu. Plan wakacji był dość napięty, więc zamiast zabierać namiot w tym roku zdecydowaliśmy się wynająć domki w Eurocampie. Dziś na tapet bierzemy pierwszy kemping w miejscowości Bernier-Rivière nad rzeką N, który jest oddalony od Paryża mniej więcej 60 km i był naszą bazą wypadową do zwiedzania stolicy Francji. Nie będzie to zbyt długa recenzja, bo nasz pobyt trwał tam tylko 4 dni, więc nie byłem w stanie zbadać go tak dokładnie jak te z poprzednich moich filmów. Nie przedłużając jednak, zapraszam do obejrzenia filmu, a po nim na kilka słów podsumowania. Zależy, od której strony pojedziecie, to nawigacja wskazuje, że kemping znajduje się tutaj, natomiast jest to tylko część kempingu, mniejsza, a druga część znajduje się tutaj dalej po lewej stronie, około 100 metrów, co jest dosyć dobrze oznaczone. Wystarczy tylko troszeczkę dalej przejechać i bez wątpienia traficie. Tu mamy główny wjazd na kemping, dobrze oznaczony tabliczkami z dwóch stron. Zjeżdżacie w dół. Goście, którzy przyjadą poza godzinami otwarcia recepcji, mają możliwość zaparkowania na parkingu nocnym. Parking nocny jest dość duży, ale w ciągu dnia parkują tu również goście, którzy chyba przyjeżdżają spoza kempingu skorzystać z basenów. Na prosto mamy możliwość skorzystania z pryszniców i ubikacji, przy czym ubikacje nie są oznaczone, więc są to drzwi, powiedzmy, bez oznaczeń, tam trzeba się kierować. Z lewej strony mamy miejsca do mycia naczyń. Tutaj wspomniane prysznice i ubikacje. A nad tym białym samochodem widać pomieszczenie z pralkami.
Zaraz obok recepcji jest sklep i piekarnia. Tutaj brama wjazdowa, naprzeciwko widać recepcję Eurocampu. A tutaj druga recepcja Eurocampu. Dla dzieci znajdziemy tutaj miejsce, gdzie animatorzy prowadzą różnego rodzaju zajęcia. I tu mamy miejsce, rozpiskę zajęć. Zieleń na tym kempingu to duży plus, jest bardzo ładnie utrzymana. Zaraz przy wjeździe widzimy kryte baseny. Część jest krytych, część nie. W krytych basenach woda jest podgrzewana. Duży główny basen przeznaczony dla osób pływających jest kryty, ale w razie upałów dach można rozsunąć. Dla mniejszych dzieci przewidziano brodzik z małymi zjeżdżalniami. A dla nieco większych i dorosłych trzy dosyć fajne zjeżdżalnie. Dla zupełnych maluchów mamy taki wodny ogródek. Baseny zewnętrzne są niewielkie, ale utrzymane w perfekcyjnej czystości. Woda tam już jest dużo chłodniejsza niż w basenach krytych, ale właśnie tam można się orzeźwić. Tuż obok jest restauracja. Pod basenami mamy sklepik ze sprzętem plażowym, między innymi. A zaraz obok sala zabaw dla dzieci z krytym boiskiem. Zieleni tutaj sporo i to takiej nieświeżo nasadzonej, więc jest to duża zaleta tego kempingu, że czujemy się jak w parku. Tym bardziej, że mamy kilka stawów i oczek wodnych. W jednym oczku można się nawet kąpać, a w tych większych można łowić ryby albo wynająć sobie rower wodny.
Po drugiej stronie stawu widać żywopłot z wyciętymi miejscami prowadzącymi do mobildomków Eurocampu, z których można wychodzić prosto, powiedzmy, że na plażę i tam sobie wystawić wędki, bo można łowić ryby, ale w tym stawie pływać akurat nie można. Tuż obok jeziorka mamy spory plac zabaw, a obok niego salę do gry w ping-ponga. Gdyby wiało, można zamknąć sobie drzwi i wiatr nam wtedy nie przeszkadza. Brawo! <laughs> Niedaleko jest też centrum rozrywki, w którym można wynająć rower wodny albo pograć w różne gry, poskakać na skakańcach, czy też dmuchanym zamku. Mocno, Mati. Hops! Dajesz czadu. Wow! <laughs> Wow! Okej. Wow! <laughs> Część domków ma bardzo ładnie ogrodzone parcele żywopłotem, a na części żywopłot dopiero rośnie. Tu kolejny staw, na którym można łowić rybki. Nawet widać zarzucone wędki. Nie, Mateuszku, to jest staw. Drugi z wysepką ładną. Na końcu kempingu do wynajęcia też takie duże domki, prawie jak fińskie domki. I rzeczywiście w bardzo fajnej okolicy, bo przy samym stawie.
Na końcu kempingu, obok strzelnicy z łuku, można sobie zjechać tyrolką. Akurat w tej chwili chyba nie ma obsługi, więc trudno powiedzieć, ile to kosztuje. No ale zabawa musi być. Zaraz obok tyrolki zauważyłem takie zarośnięte miejsce. Nie wiem, czy to są domki jeszcze do wynajęcia, czy... Ale wejdziemy zobaczyć. Chyba tak. Są takie wielkie namioty. Chyba nikogo nie ma, więc pozwolę sobie wejść. Tak, rzeczywiście. I to jest też namiot z widokiem na jakąś wodę. Nie ma nikogo, to wchodzimy. Tak to wygląda tu. A tak tu. Coś pięknego. A rzeczka płynie sobie. A tak staw wygląda z drugiej strony. Tutaj odpoczywają sobie kaczuszki. I tam podobno gdzieś są parcele, jak słyszymy. Więc pójdźmy je zobaczyć. Jak widać, tam daleko stoi przyczepa i wzdłuż tej ścieżki są wyznaczone parcele. Przynajmniej takimi tabliczkami z numerami. I tutaj dwie z nich są w takim ładnym cieniu. Wieje. No i te parcele to mają chyba pierwsze miejsce, bo mają taki dostęp do rzeczki. W okolicy tych parceli można znaleźć takie ławeczki, na których można sobie przysiąść i zrobić piknik.
Tutaj widać sektor z namiotami kolejnymi turoperatorów. Prawdopodobnie z Eurocampu, jak większość tutaj. I zaraz przyjrzymy się z bliska. Są to namioty typu safari z bardzo fajnym wyposażeniem i dużą ilością miejsca akurat na tym kempingu przed samymi namiotami. Tak wyglądają w środku. Jak widzicie, łóżka są obszerne w takim stylu safari. Jest lodówka, jest kuchenka. Tutaj w okolicach tego basenu lagunowego, który widać tam dalej, jest taka konstrukcja do gry i w piłkę nożną, i w koszykówkę, pewnie i w siatkówkę, bo słupki do siatki też widać. Także można korzystać do woli. Podłoże to taka sztuczna trawa. Widziałem tu już, jak grają, chociaż kosza brakuje. Tutaj wcześniej wspomniane boisko do piłki kosza, tutaj do siatkówki plażowej, a zaraz obok basen lagunowy, czyli wypełniony białym piaskiem, w którym mogą się kąpać nie tylko dzieci, ale także dorośli. Głębokość do 1,40 m. A troszkę dalej widać też bar, w którym można kupić napoje, również drinki, a także pizzę i inne przekąski. 50 metrów od basenu lagunowego znajduje się toaleta, z której można skorzystać. Toaleta chyba dla dzieci. Tutaj dla niepełnosprawnych. Miejsce do mycia naczyń i prania. Nie jest to może 5 gwiazdek znanych z Union Lido, ale mocne 4, bo jest czyściutko.
Tutaj mamy kolejne parcele pod namioty i przyczepy czy kampery w cieniu pięknych, dużych i starych drzew, więc nawet w upał można liczyć na miły chłodek. Tu widziane wcześniej mobildomki z wejściem na, powiedzmy, plażę przy stawie, z której można łowić rybki. Przejdziemy się tak. Tutaj widzicie taras, a tutaj prosto wejście na plażę. Trawiastą oczywiście i kąpać się tutaj nie wolno, ale można sobie usiąść na ławce i wystawić sobie wędki, jak ten pan, który siedzi tam troszeczkę dalej. Tak to wygląda z tej strony. I w tej linii każdy kemping, każdy mobildomek posiada taki dostęp. Oprócz standardowych parceli prawdopodobnie można sobie wynająć coś takiego jak parcelę z altaną i kominkiem, a raczej grillem. Tutaj można pewnie stanąć sobie kamperem. Wygląda to tak. Jest to troszkę zaniedbane, więc nie wiem, czy jeszcze użytkowane. Natomiast widzę, że w alejce obok są postawione dodatkowo mobildomki do tych altanek. Jest to w ten sposób zagospodarowane. Ale gdyby to troszkę zadbać, to ma swój urok. A tu całkiem ciekawy obiekt, którego jeszcze nie widziałem na kempingach. Taki kamienny domek, który ma bliski dostęp do rzeki, ale chyba już nie jest wynajmowany, bo stan jego jest taki, powiedzmy, dość zaniedbany. To ten domek, który oglądaliśmy przed chwilką, a tutaj w trochę ciekawszym stanie, fajnie obrośnięty. Zaraz zobaczymy jak w środku. Pusto. No ale tu nie wygląda to źle. I niewielkim nakładem można by coś z tego zrobić. A tu akurat płynie barka.
Niedaleko recepcji jest plac zabaw, fajnie zacieniony, a obok parcele również dobrze oddzielone od siebie, także jeżeli ktoś potrzebuje trochę prywatności, to ma wysoki żywopłot między jedną a drugą parcelą. W górnej części kempingu znajduje się taki duży plac okrążony mobildomkami. W środku jest łąka, na której albo można pograć, na przykład we frisbee, albo rozbić się z namiotem, przyczepą czy też kamperem. Jest miejsca sporo, są słupki przyłączeniowe. A tak właśnie mieszkamy my w tym roku. Już momencik Wam pokażę. Tutaj. Podsumowując, na kempingu byliśmy 4 dni od 17 czerwca i mimo wczesnej daty 90% domków było obłożonych. Przyjechaliśmy o 5:30 rano, a na domek musieliśmy czekać aż do 14:00. Na szczęście mogliśmy korzystać z wszystkich atrakcji tegoż kempingu, więc jakoś przetrwaliśmy. Natomiast wolnych parceli było dosyć sporo. Kemping jak najbardziej godny polecenia. Jest duży, bo ma około 1,5 km długości i 400 metrów szerokości. Mi skojarzył się z parkiem w Świerklańcu. Jeżeli ktoś był, to ma jako taki pogląd, na którym ktoś postawił mobildomki i powydzielał dyskretnie parcele. Naprawdę robi to fajne wrażenie. Do tego ciągle śpiewające ptaki, które mam nadzieję było słychać na filmie. Bar, restauracja, pizzeria z dobrą pizzą, piekarnia czy sklep z podstawowymi artykułami również należy zaliczyć na plus. Całkiem fajne baseny. Do tego oczko wodne z białym piaskiem, w którym można się kąpać. Trochę przypominało basen z kempingu Union Lido. Stawy to także atrakcja, jaka do tej pory była przez nas raczej niespotykana, przynajmniej w takiej skali. Zrobiły kapitalne wrażenie. Jeżeli ktoś wędkuje, to ma kolejny powód, żeby tu przyjechać. Jeżeli chodzi o przestrzeń, to jako jeden z nielicznych tak dużych ośrodków dbają o to, żeby człowiek nie czuł się otoczony z każdej strony przez sąsiadów. Miejsca jest pod dostatkiem, a wysokie żywopłoty dają poczucie pewnej intymności, nie tylko na samych parcelach, ale także w dużej części pomiędzy domkami. Jak widzieliście na filmie, można tu zobaczyć, jak wyglądały domki te sprzed ery plastiku. Z jednej strony szkoda, że zaczynają je przebudowywać na nową modłę, ale są takie czasy, że ludzie szukają luksusu nawet na kempingach. Odległość od Paryża nie jest mała, ale wyjeżdżając rano, to na korki natknęliśmy się dopiero wyjeżdżając z miasta około północy, więc sam dojazd nie zabiera zbyt dużo czasu. Gorzej było w drodze powrotnej, to głównie z powodu kończącego się paliwa i braku czynnych stacji benzynowych, co mnie mocno zdziwiło. Na szczęście udało się jedną znaleźć i dotarliśmy bez większych problemów. Jeżeli macie w planach odwiedzić Paryż, to szczerze polecam ten ośrodek jako bazę wypadową, ale nie tylko do stolicy Francji, bo w okolicach kempingu jest również sporo do zwiedzania, także można zaplanować sobie dłuższe wakacje w tamtym miejscu. Jeżeli film Wam się spodobał, to dajcie kciuk w górę, a chętni do spędzenia czasu nad oceanem mogą kliknąć w dzwonek, bo w następnym filmie będzie kemping, który właśnie jest tam zlokalizowany. A dzisiaj dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do oglądania kolejnych. <laughs> Pac-Man, oryginał, to się liczy na plus. I uwaga, flipper! Mega flipper! <laughs>